Hej, witajcie, z tej strony Sebeska tysiąc. W ramach takiego dzisiejszego odcinka pokażę wam króciutki fragment do mojego domu. Myślę, że tyle starczy. Oczywiście nie powiem wam, gdzie mieszkam. Eee, też przy okazji chciałem wam pokazać, e, jaka jest u nas piękna pogoda. Niebo, że niebo, ale że czyste. Nie, no czyste jest w sumie nie, niebo bez e, ani jednej chmurki. Piękne drzewka. E, oczywiście tutaj wokół nas są budowy, więc może się okazać, że tego placu, w sensie tych drzew może nie w ogóle nie być. E, więc nacieszcie się póki możecie, znaczy póki ja mogę. E, więc co, no taki trochę odcinek, e, nie wiem, no wrzuci, wrzuciłem go po to, żeby raz, żeby był jakiś odcinek, a po drugie myślę, że od przyszłego tygodnia możemy już yy, zadzwonić do pierwszego banku. Myślę, że od poniedziałku spróbujemy, zobaczymy jak to wyjdzie, żeby też po prostu nie przyciągać yy, tego w, w nieskończoność. E, spróbujemy, tak? Zadzwonimy sobie pod infolinię, jeszcze nie będę wam zdradzał, jaki to będzie bank. E, po prostu zadzwonimy w poniedziałek, nie wiem, czy to będzie rano, czy po południu, no podejrzewam, że gdzieś w, w godzinach, nie wiem, no tak, żeby za późno nie dzwonić, bo wiadomo, że banki niektóre nie pracują yy, do późna, a niektóre pracują na, nawet do popołudnia, więc będziemy tak starać się, żeby z rana dzwonić i po prostu, no zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie, tak? E, też zastanawiam się, czy robić cięcia, w sensie, czy, bo też y, wiadomo, że na niektórych infoliniach się dłużej czeka na konsultanta, aż odbierze, na niektórych krócej. No jeszcze zobaczę, tak, jak będzie powiedzmy przykładowo, nie wiem, no pół minuty oczekiwania na połączenie, no to też nie będę tego ucinał, tak, no chyba to tam dziesięć piętnaście sekund utnę, no zobaczę, no w każdym razie e, zobaczę jeszcze, jak to wyjdzie. E, Jeśli filmik e, oczywiście przypadnie Wam do gustu, no to po prostu będziemy robić to dalej. E, no po prostu stwierdziłem, że trochę urozmaicenia musi być, że skoro operatorzy byli nagrywani e, za pomocą, że tak powiem, stron internetowych, no to tutaj, że tak powiem, żebyście mieli jasność, bo wiadomo, że niektóre banki lubią ukrywać tutaj e, swoje koszty, niby mówią, że konto osobiste jest za darmo, a tu niby małym kruczkiem pisze, że trzeba jednak jakieś warunki spełnić, więc wiecie, no żeby tutaj te recenzje były rzetelne, no to postanowiłem, że tutaj wejście na stronę internetową banku, no to, to za mało, więc lepiej po prostu zadzwonić na infolinię, usłyszeć to, można powiedzieć, wprost od konsultanta i po prostu wy też będziecie wiedzieli, że rzeczywiście tutaj konto może być za darmo. E, oczywiście też będziemy weryfikować to na stronie internetowej, e, albo będziemy na przykład, nie, no, nie, no nie wiem, w każdym razie e, wydaje mi się, że po prostu w takiej formie e, myślę, że te recenzje będą e, bardziej rzetelne, że po prostu konsultant nam powie stuprocentowo, e, czy są jakieś warunki, żeby te konto było za darmo, czy nie są, czy nie ma żadnych warunków. E, więc tutaj e, myślę, że w tym przypadku, bo, bo wiecie, jeśli chodzi o operatorów komórkowych, no to wiadomo, że tam praktycznie e, przez stronę internetową, no to widzimy, tak, czy, czy jaki koszt abonamentu i tak dalej, ale jeśli chodzi o konta osobiste, to lepiej uważać, bo tutaj na, powiedzmy, na stronie internetowej będzie pisać, że niby za darmo, a jednak jak wi- wiadomo, wiecie, zadzwoni się do konsultanta, to on powie, no tak, rzeczywiście za darmo, ale tutaj proszę pana przy wpływie na przykład pięciu tysięcy, tak? A na przykład na stronie internetowej może to nie ma, nie może nie być takiej informacji, więc po prostu stwierdziłem, że rozmowa tutaj z konsultantem, który powie nam wprost, wprost od kroku tutaj od A do Z, jak to wygląda. Więc co, żeby tutaj nie przynudzać, to starczy tego pitolenia. E, widzimy się w poniedziałek, tak jak mówię, będzie pierwszy odcinek. Dajcie znać w ogóle, czy w takiej formie wam będzie odpowiadać. Będzie mi bardzo miło. A póki co, ja się z wami żegnam i do widzenia, do usłyszenia, do poniedziałku. Pa, pa!